Złotokap to krzew, niewielkie drzewo, które osiąga wysokość do 9 metrów. Złotokap niewątpliwie jego urodą są żółte kwiatostany, długie, które kwitną, pojawiają się pod koniec maja, z początkiem czerwca. Niestety nie kwitnie zbyt długo, ponieważ około 2-3 tygodni. Ale na tle błękitnego nieba kwiaty złotokapu wyglądają, jakby złoto kapało z nieba. Dlatego jego uroda spowodowała, że coraz częściej sadzony jest w parkach i w ogródkach przydomowych. A oprócz tej urody niewątpliwą zaletą złotokapu jest fakt, że jest on w ogóle niewymagający, nie atakują go żadne szkodniki, chociaż w młodości zdarza się, że lubi na nim siadać mszyca. Złotokap, jeśli posadzimy w glebie żyznej, próchniczej i stale wilgotnej, będzie nam wspaniale rósł i naprawdę nie będzie sprawiał problemów. U nas rośnie przy drugiej części biologicznej oczyszczalni ścieków, przy złożu kamienno-żwirowo-trawiastym, które jest stale wilgotne i dzięki temu złotokap ma swoje wspaniałe warunki. Kwiaty złotokapu są żółte, długie i przypominają kwiaty robini albo łubiny. Są lekko, bardzo przyjemnie pachnące. Roślinę nie trzeba przycinać. Jeżeli oczywiście ktoś z jakiegoś powodu musi, to przycina się ją po kwitnieniu, czyli pod koniec czerwca. Jak przestanie już kwitnąć, to wtedy. Złotokap ma wiotkie gałęzie, które wspaniale nadają się do tworzenia różnych tajemniczych tuneli albo do przywiązywania, jeżeli jest oczywiście młody, do pergoli i tworzenia coś w rodzaju złotokapu zwisłego. Bardzo pięknie to wygląda, zwłaszcza tunele są naprawdę prześliczne. Można złotokap przycinać. Ja to robię, ale to pokażę Państwu za chwilę. Trzeba również pamiętać, że złotokap, wszystkie części złotokapu są silnie trujące, zwłaszcza nasiona. Złotokap uchodzi za roślinę jedną z najbardziej trujących w Polsce. Jest to złotokap pospolity, więc jeśli sadzicie Państwo w ogródkach, gdzie są małe dzieci, trzeba na to zwracać uwagę. Ale prawda jest taka, że w ogrodzie jest bardzo dużo trujących roślin, które my z dawien dawna sadzimy i lubimy i bez których nie wyobrażamy sobie ogrodu.
Więc trzeba po prostu nauczyć dzieci i pilnować, żeby nie zjadały roślin, kwiatów ani owoców, które nie znają, nie wiedzą i najlepiej, żeby były jednak cały czas w obecności rodziców. Złotokap, który wcześniej Państwu pokazywałam, to drzewo, które rośnie u nas już około 18 lat, czyli jest już dosyć wysokie i rozłożyste. Ale po mojej lewej i prawej stronie przy rabacie z hortensjami mam posadzone po 3 złotokapy, czyli 3 złote na tej rabacie i 3 złotokapy na drugiej rabacie. I ja te złotokapy po przekwitnieniu przycinam. Chciałam, żeby nadać złotokapowi kształt kuli, ale kula u złotokapu jest właściwie nie do wykonania, ponieważ on ma bardzo wiotkie, giętkie gałęzie, więc można tworzyć taki kształt kopułkowato zwisły. Ja tak staram się przycinać i ten akurat bardzo pięknie kwitnie, ale mam też złotokap o liściach żółtych i on również jest bardzo piękny. Chyba go jednak za mocno przycięłam, na pewno za mocno, ponieważ ma tą kopułkę malutką i nie kwitnie mi w tym roku. Ale jego cechą taką nieciekawą jest to, że kocha go mszyca. Nie wiem dlaczego, zawsze pierwsze jak mszyca atakuje w ogrodzie złotokapy, to pierwsze właśnie siada na tym, który ma złote, czyli żółte liście.
Złotokap o żółtych, złotych liściach. Jest to jedyny taki egzemplarz w naszym ogrodzie. Rośnie bardzo ładnie, chociaż w ubiegłym roku mocno zaatakowała go mszyca i ja, chcąc go ratować, przycięłam mu mocno gałęzie i w tym roku nie kwitnie. W tym roku będę ostrożniejsza i będę się starała tak, aby za mocno mu gałęzi nie przycinać, chociaż na razie nawet nie ma powodu, ponieważ kwiatów nie ma i gałęzie ma bardzo krótkie. A może uda się, że i mszyca odpuści. Przynajmniej ja będę robiła wszystko, co w mojej mocy. No, pryskam octem, drożdżami, wywarami z różnych ziół i na razie nie ma tej mszycy. Atakowała tylko jabłonie. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale złotokap ze złotymi liśćmi i złotymi kwiatostanami wygląda prześlicznie. Po lewej stronie widać nasz wielki okaz.